Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otwieramy tego oto multipacka bardzo dużego, siedemdziesiąt pięć kart w środku w tych saszetkach pięciu. Kolekcja Match Attax Extra. Można trafić trzy rodzaje limitki Sona. Zobaczymy, kto nam wpadnie. No i nadal oczywiście szukamy kart do albumu. Dużo jeszcze brakuje. Tutaj mamy saszetkę z limitką. Jest również szansa, że trafimy jakieś limitki w pozostałych saszetkach. Tak więc zaczynamy, moi kochani. Ile mamy? piętnaście kart w środku, dwa funty taka saszetka. No i patrzymy, co w pierwszej wpadnie. Odwrócimy sobie tutaj karty. Mamy Verratti Action, Okereke Squad Update, Club Hero Mane, Rising Star Felix, Flashback Hakimi, następnie Action De Jong, Vanaken Squad Update, Boateng Squad Update, Haidara Rising Star, Boli, Flashback, Bravo Squad Update, W Away Kit, Dzeko, Flashback, Czeryszew, Super Boost i Oblak. Oblak na karcie Klub sto. Jego już akurat mam. Inne karty brakują z tych właśnie Klub sto. pięć mam, a sześć brakuje. No i co mamy w kolejnej saszetce? Kurzawa Squad Update, Tadic, Islami, Ismaili. Tak się czyta. Davis, Mount, Perez, Action Mendes, M V P Bernardo Silva, Action Gimenez, Emerson Squad Update, Jorda Away Kit, Walker Peters Squad Update, Martinelli Squad Update, David Silva Man of the Match i Klub sto Eden Hazard. No ładnie, wpadają karty Klub sto, też chyba go mam. Tagliafico, Mario, Mahrez, Flashback, Record Holder Bale, Aurier, Neres, Gomez Kapitan, Adrian, Lloris Kapitan, Cutrone, Squad Update, Superstar Rony Lopez, jedna karta Pellegrini, Pepe, Man of the Match Costa i Sterling Hat-trick Hero.
Tutaj sobie też wyciągniemy tą świecącą kartę na zewnątrz. Kleją się te saszetki do rąk. No i mamy kapitana Messiego, Terrier, Flashback, Alario, Salah, Sabitzer, Dakpa, Orsic, Nacho, Hakimi, Correa, Zeluis, Angel, Bellerin, Toni Kroos i Van Dijk Defensive Rock. No i zaraz będziemy wiedzieć, jaka limitka wpadła Sona, jaki kolor. No niestety, brązowa. Brązowy Son. No i patrzymy, co jeszcze dodatkowo. Renato Sanches, Joe Gomez Action, Haidara Rising Star, Cavani Club Hero, Żirkow, Mane Club Hero, Sabitzer, Mount, Jota, Torres, Walker Peters, Martinelli, Henderson Man of the Match i Kepa Shootout Superstar. No więc średnio powiem Wam ten multipack. Liczyłem, że będzie chociaż srebrna limitka Sona, no ale cóż. Jest brązowa, chyba jeszcze jej nie miałem, więc kolejna do kolekcji. No a tutaj, jak widzicie, nawet fajne karty powpadały. Tak więc to wszystko, moi kochani, dzisiaj na odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć Wam!